Wybór śmigłowców wielozadaniowych firmy Airbus był zaskoczeniem dla branży lotniczej. Jaka jest w tej chwili przyszłość zakładów w Mielcu?
Decyzje należą do właścicieli tych firm, czyli koncernu włoskiego AgustaWestland i do Sikorskiego, jaką decyzję podejmą. Na pewno to nie, nie będą decyzje przyjazne dla tych pracowników, którzy dotarli do, tam zostali do tego, do produkcji tych śmigłowców zaangażowani. Jak wiadomo, nie, nie tylko w samym zakładzie, ale także wokół tego zakładu wiele firm świadczy dodatkowe usługi w zakresie wykonania różnych podzespołów i tak dalej. Także jest to spora inwestycja, która emanuje pozytywnie na określone środowiska, w którym te firmy są ulokowane, a też przynosząca określone, ewidentne i dosyć pokaźne dochody do budżetu państwa. W związku z tym na pewno te decyzje nie będą z tego tytułu dobre dla polskiej gospodarki. Natomiast w jakim zakresie to nastąpią, jeżeli chodzi o ograniczenie produkcji, czy też zamknięcie tych zakładów, oczywiście trudno mi wyrokować. Już złożone zostały w tej sprawie protesty, natomiast jakie będą tego konsekwencje, czas pokaże i na pewno to nie będzie dobre rozwiązanie dla Polski.
Czy to może oznaczać, że wybór Airbusa zmierza w kierunku, o którym mówi się już od dawna, czyli włączenia polskiego przemysłu w struktury właśnie tej, tej międzynarodowej firmy?
Oczywiście dalsza konsekwencja konsolidacji polskiego przemysłu obronnego powinna zmierzać do wyboru czy, czy dwóch, czy jednego strategicznego partnera. Ale tu ja nie widzę póki co tego zwiastunu, jeżeli chodzi o wybór, że to jakby wskazywało, że to jest Airbus, ma być tym strategicznym partnerem, dlatego że sam kontrakt jest znacząco niższy w stosunku do tego, jaka jest wartość kontraktu z Raytheonem, jeżeli chodzi o produkcję systemów antyrakietowych. W związku z tym e, trudno powiedzieć, czy to jest właśnie początek tej drogi, która w procesie decyzyjnym, która zmierzała do wyboru strategicznego partnera, czy też nie. Uważam, że to jeszcze jest za wcześnie, żeby o tym mówić, dlatego że sam przemysł polski powinien się jeszcze mocno wzmocnić, pozyskać nowe technologie, wyspecjalizować się po to, żeby mieć, wnieść określoną wartość do, te, do tego partnerstwa strategicznym, e, strategicznym partnerem, a jednocześnie państwo polskie musi sobie zapewnić kontrolę nad tymi dziedzinami produkcji przemysłu obronnego, które są istotne z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa i Wojska Polskiego. I to też musi być określone. Tego na dzień dzisiejszy też nie, nie dokonano, a to jest bardzo istotne nawet z punktu widzenia tego, co dzisiaj przemysł obronny robi.